Dzień dobry, witam Was w trzecim filmiku, który kręcę w ramach prowadzenia bloga lunchblog.pl. Dawno już nie kręciłam żadnego filmu, ostatni został nakręcony w styczniu, więc nie wiem, czy w ogóle pamiętacie, że coś takiego czasami zdarza się na moim blogu, ale tak, oto jest trzeci film, który powstał specjalnie na Wasze życzenie. To jest film, w którym pokażę Wam moje ulubione, najlepsze i najbardziej przydatne lunchboxy, w których możecie zabierać ze sobą obiad do pracy, do szkoły, no tak, żeby było Wam wygodniej. Pokażę Wam, jakie mają funkcje i do czego się przydają. Dobrze, to zacznijmy, bo jest trochę tych lunchboxów i nie chcę, żeby ten filmik był za długi. Tak zresztą doradziła mi moja siostra, która dzisiaj ze mną kręci ten film i stoi tam za aparatem. Słuchajcie, to jest jeden z moich ulubieńców, lunchbox Aladdin. Taki okrągły, bardzo wygodny do zabrania z rączką. To jest jeden z nielicznych lunchboxów, który po pierwsze jest szczelny, więc pozwala zabrać ze sobą zupę. O, tutaj się tak przykrywka odkręca, w środku wygląda w ten sposób. Ma dosyć dużą pojemność, bo to jest 0,6 litra. Jest szczelny i utrzymuje ciepłą temperaturę. Ciepłą i zimną w zasadzie. Nie za długo, bo do 2-3 godzin. Natomiast rzeczywiście trzyma. To, co ma dodatkowego jeszcze, to taki niewielki pojemnik, za pomocą którego można sobie oddzielić treść od dodatków w środku. Chociaż powiem szczerze, że ja tego rzadko używam, bo jakieś takie trochę jest jak dla mnie niekształtne i ma nie za dużą pojemność, więc przeważnie jest tak, że wszystko pakuję tutaj do środka, jakieś takie danie jednogarnkowe czy zupy. Zakręcam i w wygodny sposób zabieram ze sobą. Jeden z nielicznych rzeczywiście lunchboxów, który jest szczelny, powtarzam to po raz kolejny, dlatego że to jest zmora wszystkich lunchboxów, po prostu przeciekają. Aladdina możecie też kupić w wersji kilkupiętrowej, czyli można sobie po prostu złożyć dwa lub trzy pojemniki, takie jeden na drugim. To jest pierwszy z lunchboxów. Drugi, który chciałam Wam pokazać, to jest taki silikonowy Waki Practicals. Na pewno nie do zupy, raczej do dań stałych. To, co jest w nim ciekawego, to co najważniejsze, to to, że jak jest pusty, teraz Wam pokażę, tylko muszę wpuścić tu powietrze. Można go złożyć do bardzo niewielkich rozmiarów. Jeszcze trochę powietrza potrzebuję, to nie jest najłatwiejsze, bo muszę zdjąć pokrywkę. Zobaczcie, co się z nim wydarzyło. Był duży, tak wygląda, a po złożeniu ten silikon sprawia, że jest bardzo malutki. Więc jest wygodny gdzieś do zabierania ze sobą w podróż czy na piknik, bo przyjmuje taką postać. Dodatkowo w nakrętce macie jeszcze tutaj takie miejsce, w którym ukryte są sztućce.
Sztućce zawierające wszystko w jednym. Na górze jest łyżeczka, na dole jest widelec, a po tej stronie jest takie ząbkowanie, dzięki któremu jakieś w miarę miękkie rzeczy możecie pokroić. Wiadomo, że to się nie nadaje do mięsa, ale zawsze coś. Czyli wkładamy sobie tutaj, zakładamy tą nakrywkę i są sztućce, czyli jest wszystko, mamy cały posiłek, jesteśmy niezależni. Kolejny z bardzo fajnych lunchboxów o niewielkich rozmiarach to jest firmy Black and Bloom, nazywa się Bento Box, od japońskich bento, czyli pojemników do zabierania jedzenia. Co ciekawe, nie jest zakręcany tak jak Aladdin, ma tutaj na pokrywce takie gumki, które bardzo dobrze łapią się z tą drugą końcówką i sprawiają, że ten pojemnik również jest szczelny, co mnie bardzo pozytywnie w nim zaskoczyło. Raczej na niewielki posiłek. Dodatkowo w środku jest taki malutki pojemniczek, w którym możecie zabrać sobie sos, czyli na przykład, nie wiem, dressing jakiś do sałatki. W pokrywce jest jeszcze tutaj miejsce takie silikonowe, do którego można włożyć sztućce. Te sztućce były w komplecie, ale no niestety z racji tego, że jest to jeden z najintensywniej używanych przeze mnie lunchboxów, to gdzieś mi zginęły, nie wiem, nie, ten od Waki Practicals nie wejdzie, ale generalnie chodziło o to, że się wsuwało tutaj sztuciec. Można też użyć zwykłego, nie wiem, widelca czy łyżeczki takiej domowej i sobie zapakować. Można było również zabrać ze sobą sztućce. Jak jesteśmy przy firmie Black and Bloom, to pokażę Wam drugi tej firmy, również jeden z moich ulubionych już na większe posiłki albo na dwa posiłki, na przekąskę i na posiłek. To wygląda trochę jak taki kubeczek, ale w rzeczywistości są to dwa połączone ze sobą pojemniki na jedzenie. Połączone są takim parcianym paskiem. Zobaczcie, ja to zaraz ściągnę. O, w ten sposób się to zdejmuje. Tu jeszcze jest taka pokryweczka. I wygląda to tak. Są dwa pojemniki. Jeden o mniejszej pojemności, drugi o większej. W sumie tu jest chyba, słuchajcie, 800 ml albo nawet trochę więcej, nie pamiętam dokładnie, ale oba są dosyć duże. I podobnie jak w Bentoboxie, który był przed chwilą, też są takie gumki, które bardzo dobrze zasysają się tak jakby z tym pojemnikiem i sprawiają, że oba są szczelne. Nie wiem, możecie zapakować jogurt i płatki, możecie zapakować zupę, makaron, co tylko chcecie. Pojemności są dosyć duże, fajnie się to składa jedno w drugie, nakłada się ten parciany pasek. No i jak to w firmie Black i Bloom pomyśleli o wszystkim, również jest miejsce na sztućce, tym razem oryginalne, to jest taka łyżka z końcówką taką widelcową na końcu, więc też jest wszystko co jest potrzebne.
To też jest jeden z tych, który najczęściej używam. Kolejnym lunchboxem, który chciałam Wam pokazać, jest Goodbye albo Goodbye, nie wiem jak to się czyta. Pojemnik, który został zaprojektowany z myślą o tym, żeby dzieciaki go zabierały ze sobą do szkoły. Ma rączkę u góry, a w środku jest pojemnikiem trójkomorowym. I ma, słuchajcie, naprawdę dużą pojemność. Spokojnie do tych trzech komór wchodzi obiad dla dwóch dorosłych osób. Według mnie dla dzieciaków na drugie śniadanie do szkoły jest zdecydowanie za duży, ale dla dorosłych osób czemu nie? Do pracy nadaje się świetnie. Nie jest niestety szczelny, więc tu musicie uważać ze wszelkiego rodzaju sosami, które w drugich daniach mogą się zdarzyć. Oryginalnie w opakowaniu tutaj był jeszcze niewielki bidon, ale ten bidon w ogóle się nie sprawdzał, również był niestety nieszczelny, w związku z tym został wyrzucony. Kolejnym pojemnikiem, o którym chciałam Wam powiedzieć, jest pojemnik Smash M uroczej firmy Nude Food Movers. To jest pojemnik dwukomorowy, ma większą komorę tutaj, taką troszkę zaprojektowaną pod płaskie kanapki i mniejszą komorę z drugiej strony, w której dodatkowo ma dwa niewielkie pojemniki na przekąski, dodatki, sosy. Pojemnik niestety również nie jest szczelny, ale fajnie sprawdza się właśnie tak na kanapki, orzeszki, owoce. Przyznam się szczerze, że najczęściej w ogóle osobno używam tych małych pojemników. Całkiem fajnej, średniej wielkości. Również przez to, że ma taki prostokątny kształt, to fajnie się go wkłada, nie wiem, między książki do torby. Całkiem ciekawa sprawa. O Frozy Packu już Wam kiedyś mówiłam. To jest zwykły, niezwykły pojemnik, bo na pierwszy rzut oka pojemnik i pokrywka, ale w pokrywce jest płyn chłodzący. Pokrywkę wkłada się na 10 godzin do zamrażalnika, ona się schładza i dzięki temu potem utrzymuje chłodną temperaturę tego, co wsadzamy do pojemnika. Producent mówi tu o 10, przepraszam, o 7 godzinach chyba. W styczniu ten pojemnik utrzymał mi niską temperaturę około 5 godzin, teraz latem w lipcu to są około 3 godzin, ale ciągle mimo wszystko, jak chcemy coś zabrać ze sobą do pracy, nie wiem, dojeżdżamy do pracy dłużej niż 5 minut, to przydaje się taki pojemnik chociażby do transportu. Wada największa, jak w większości pojemników, to jest brak szczelności, co akurat przy tym pojemniku bardzo by się przydało. I na koniec jeszcze ciekawostka, której Wam jeszcze nie pokazywałam, to są wieże do przekąsek z Tchibo, które zakupiłam niedawno. Pojawiają się oczywiście jakoś tam sezonowo w tych kolekcjach Tchibo, więc nie zawsze można je dostać, ale kupiłam je za grosze, bo za 25 zł tak naprawdę w komplecie są dwie wieże.
Polega to na tym, że są pojemniki, coraz mniejsze pojemniki na przekąski, chociaż je można dowolnie konfigurować w takiej wieży, nakręcane wzajemnie na siebie. Jedną wieżę z drugą wieżą, jak ktoś się uprze, można połączyć, żeby stworzyć taką dużą. Całość zwieńcza taki pojemniczek malutki, do którego można włożyć rzeczy do posypywania. Tutaj jest taki otwarty pojemnik, a z tej strony wygląda to trochę jak solniczka czy pieprzniczka. I no nie wiem, chociażby starty parmezan można tutaj wrzucić. Również świetnie, nie wiem, wkłada się do plecaka na piknik, wsuwa się to po prostu z boku, można zabrać różne rzeczy. Dzieciaki bardzo zresztą lubią te pojemniki. Moja córka się lubi nimi potem bawić w ogóle, jak są puste. I to wszystkie lunchboxy, które chciałam Wam pokazać. Na koniec moje top 3. Nie powiem Wam, co jest 1, co jest 2, co jest numerem 1, co jest numerem 2, co jest numerem 3, bo wszystkie są równorzędnie i cechą ich wspólną jest to, że są wszystkie szczelne i rzeczywiście jakby nie patrzeć, w większości jedzenia, które, nie wiem, ma dodatek sosu, czy jest sałatką, jest tam pomidor, są owoce, może wydzielić się trochę płynów, stąd w moim top 3 są tylko szczelne pojemniki. I to jest z pewnością bardzo, bardzo wygodny Aladdin, do którego wracam często. Dwa pozostałe pojemniki to są pojemniki tendencyjne, bo są tej samej firmy. Black and Bloom Bento Box. Mała pojemność na krótkie wyjście, a tutaj większa pojemność, możliwość rozdzielenia w obu przypadkach, możliwość dołożenia sztućce i stworzenia tak jakby pełnego kompletu. Także te trzy pojemniki to są moje ulubione. Wiem, że za chwilę posypią się pytania, gdzie można je kupić. Ja kupuję w bardzo różnych miejscach. Przyznam szczerze, że sporo szukam lunchboxów za granicą, bo jednak tam są lepiej dostępne. Ściągam je chociażby z angielskiego Amazona. Ale w Polsce również pokazują się pomału specjalne sklepy internetowe, które mają tylko lunchboxy w ofercie. Zdarzają się fajne lunchboxy Frozipaka na przykład. Tego można kupić w Duce. Ale zwykłe supermarkety. W Tesco kupuję Sistemę, która też się dosyć dobrze sprawdza. Jeżeli będziecie zainteresowani konkretnie którymś z pojemników, które albo pokazuję na blogu, albo pokazałam w tym filmiku, piszcie na kontakt@lunchblog.pl, to z pewnością powiem Wam, gdzie dokładnie można taki pojemnik kupić. No i niezmiennie zapraszam Was na lunchblog.pl i na mojego Facebooka. Tam codziennie jakieś świeże informacje, ciekawostki żywieniowe, lunchowe, różnego rodzaju, bo zakres tematyki jest dosyć duży. Serdecznie Was pozdrawiam, zapraszam do następnego filmu, mam nadzieję niedługo. Trzymajcie się i do zobaczenia, cześć!